Słuchajcie, jak dzisiaj zobaczyłem wasze uśmiechnięte twarze, zobaczyłem tę radość w oczach, to warte jest to każdego wysiłku. Dziękuję wam za to fantastyczne spotkanie, za te 5 fantastycznych dni. No i bądźmy jeszcze razem tutaj na rynku, a potem w hali pod Dębowcem, gdzie gala polskiego jazzu. A teraz zostawiam was już z muzykami. Proszę.
Wspaniale było być z wami i przeżywać przez te 5 dni święto muzyki. Rzeczywiście po czasie pandemii jest to w moim doświadczeniu pierwszy taki wyjazd, pierwszy taki festiwal, gdzie mogę to poczuć. Jestem wam za to wszystkim bardzo wdzięczny. Dziękuję.
Jach Trio, Joaquin Sosa i Michał Kaczmarczyk Trio postanowiło przyznać nagrodę główną 20. jubileuszowego konkursu dla Joaquina Sosy, Aniele Someljean, Mateusz Kaszuba i Peter Szomosz.
Nagrodę wręcza wiceprezes zarządu pan Krzysztof Nowicki. Zarządu Grupy Lotos oczywiście. Bardzo proszę o pamiątkowe zdjęcie. Nobilitowany nagrodą, którą wręczył mu w Wiedniu sam Duke Ellington, pionier fuzji jazzu i rocka, ulubiony muzyk festiwali opolskich, autor jednego z trzech najpopularniejszych polskich standardów. Naprawdę jaki jest, nie wie nikt. Włodzimierz Nahorny!
Portret twój. Uniosę go ocalę wszędzie. Czy będziesz przy mnie, czy nie będziesz? Talizman mój, zamyśleń nagłych twych i rzęs. Obdarowany tobą, miła, gdy powiesz do mnie kiedyś wybacz, przez życie pójdę, oglądając się wstecz. Naprawdę jaka jesteś, nie wie nikt. To prawda niepotrzebna wcale mi, gdy nie po drodze będzie razem iść. Uniosę twój zapach snu, rysunek ust, barwę słów niedokończony, jasny portret twój.
Gdybym ja była ptaszkiem z tego... Nie, to jeszcze nie za dobrze wyszło. Jeszcze raz zaczniemy tą drugą zwrotkę. Ptaszkiem z tego gaju, dobrze? Gdybym ja była nie śpiewałabym w żadnym obcym kraju.